Cześć, z tej strony GarretReza. Postanowiłem obejrzeć wszystkie filmy i seriale, jakie powstaną w dwa tysiące dwudziestym drugim roku i czerpać z tego przyjemności. Na razie jak mi wychodzi. Ale teraz chciałem opowiedzieć o maratonach filmowych i o tym, że byłem na takim jednym i obejrzałem wszystkie trzy części Fantastycznych Zwierząt, w tym najnowszą. W ten sposób łamiąc trochę tą zasadę, że no będę oglądać tylko filmy z tego roku, w tym roku. Ale powiedzmy, że wtedy i tak bym spał, a w-, chciałem sobie po prostu przypomnieć to, co było wcześniej, ponieważ jeśli oglądaliście Fantastyczne Zwierzęta, to nawet w momencie oglądania tych filmów trudno powiedzieć, co właściwie oglądamy, co się właściwie dzieje, a co dopiero sześć lat później, nie? Więc to trochę jak nadrabianie serialu, żeby móc ocenić to, co wyjdzie teraz, wypada obejrzeć to, co było wtedy. Ale właśnie przede wszystkim maratony filmowe. Jeśli byliście na, na takim, to kiedy ostatnio byliście? Czy wam się podobało? Ponieważ u mnie to, ta historia wygląda tak, że byłem pierwszy raz w drugiej klasie gimnazjum, poszedłem na, na letni maraton filmowy w Multikinie. I to było na zasadzie takiej, że tam puszczali chyba dwadzieścia czy trzydzieści filmów równocześnie na wielu salach. I sobie bilet sobie kupowało po prostu, żeby wejść do kina i sobie można było chodzić pomiędzy filmami. Można było siadać na schodach, można było po prostu stać, można było wejść tylko na fragment filmu, bo puszczali wtedy na przykład Dnia Świra też, więc wielu ludzi weszło na salę tylko po to, żeby obejrzeć Modlitwę Polaka. Pamiętajcie, to był dwa tysiące siódmy, siódmy, dwa tysiące siódmy rok, bo już wtedy miałem konto na Filmwebie. I za sprawą takiego maratonu mogłem nadrobić na przykład Requiem for a Dream. I mogłem to zobaczyć na dużym ekranie. To jest kolejna zaleta takich maratonów, że puszczali tam filmy, których już nie, nie było, a teraz można było zobaczyć tym, na tym dużym ekranie. Mulholland Drive widziałem na dużym ekranie, Sin City widziałem na dużym ekranie. I na tym to polegało. Po prostu przychodziłeś ze znajomymi do kina, wchodziłeś między salami, nie sprawdzali cię, nie pilnowali cię. Nawet były jakieś tam gratisy w barku, że mogłeś tam, nie wiem, popcorn kupić kilka razy, e, za darmo. I takie maratony są ch-, dosyć rzadko, bo zazwyczaj są one bardziej tematyczne, związane z jakąś premierą. Czyli wychodzi trzecia część Fantastycznych Zwierząt, więc puszczamy wszystkie trzy części naraz i ta premierowa jest na samym końcu, więc albo czekamy do czwartej w nocy, albo pękamy i wracamy do mieszkania i następnego dnia idziemy do kina normalnie i oglądamy ten film oddzielnie, nie? Albo czekamy, skoro już zapłaciliśmy, no to czekamy, że będzie w internecie. Ostatni raz byłem na maratonie filmowym w dwa tysiące dziewiętnastym roku. To był, nazywał się to Maraton Polskiego Kina. Ja to nazywałem maratonem oglądania przez osiem godzin, jak Arkadiusz Jakubik pije wódkę. Co jest dosyć wysilonym żartem, ponieważ on tylko w trzech filmach pił wódkę przez cały czas, w czwartym nie. No i tam mogłem obe-, nadrobić zaległości, które miałem z polskiego kina, bo tam puszczali Zimną Wojnę, Najlepszego, Cichą Noc i Kler premierowo. Ale to, co zapamiętałem przede wszystkim z tego maratonu, było to, że sprawdzali mi plecak. Teraz specjalnie p-, sprawdziłem przed tym maratonem Fantastycznych Zwierząt, czy będą mi zaglądać, czy w regulaminie jest coś takiego, że mają prawo zaglądać mi do plecaka i sprawdzać to, to co wnoszę na salę.
No nie mieli, w regulaminie nie było. Ja dziękuję za taki maraton. Więc jak wyglądał maraton filmowy w dwa tysiące dwudziestym drugim roku? Przynajmniej ten teraz w Heliosie. Mam nadzieję, że będę, pójdę na jakieś jeszcze maratony w tym roku. Wyglądało tak, że przede wszystkim to było dla mnie zobowiązanie, bo musiałem pojechać tam o dziewiętnastej autobusem do tego drugiego miasta, półtorej godziny w jedną stronę i tam zostać na noc, bo powrotny autobus był dopiero o siódmej rano, więc jeśli na przykład w kinie coś się stało, że nie będą musi- mogli puścić filmów, no to znając oczywiście moje szczęście, to było bardzo prawdopodobne. No to bym spędził ten, tę noc w McDonaldzie, oglądając filmy na Netflixie na telefonie. Ale tam pojechałem, byłem tam o dwudziestej pierwszej w tym mieście, poszedłem sobie spacerkiem do kina, żadne światła nie działały na ulicach, po prostu się przechodziło przez ulicę, przez rondo, samochody jeździły. To było w centrum handlowym. Centrum handlowe po tej, o tej porze już było zamknięte, więc tak krążę wokół niego, gdzie jest w ogóle wejście. Czy mnie zrobili w jajo w internecie, że tego maratonów nie ma, no bo kino jest zamknięte, skoro centrum handlowe jest zamknięte. Znalazłem jakieś przejście przeciwpożarowe, które było otwarte, ale tak nie czuję się pewnie wchodząc tam. Rozglądam się za jakąś opinią. Chłop obok mnie zaczyna szczać na ścianę. Stwierdzam, no dobra, nie będę jego pytać, idę dalej. Trafiłem do innego wejścia, to jest jednego z tych głównych wejść, że jest z jednej strony jest jedno główne wejście, z drugiej strony jest główne wejście i tamto jedno było zamknięte, które mijałem na początku, a tamto było otwarte. No i dobra, tamtędy sobie wszedłem. Centrum handlowe było zamknięte, tam cukiernie i inne takie, wystawione ciastka, ale nikogo nie było w pobliżu. Jak pewnie ktoś chciał, to mógł się częstować. Ogólnie obsługa miała problemy, żeby zorganizować tą hołotę, co przyszła na maraton. To były w większości młode osoby i one sobie chodziły wszędzie, gdzie się da. To nie było tak, że nie było to oznaczone, że gdzie nie można iść, ale na przykład sobie do toalety pracowników do, do barku sobie schodziły. I chłop musiał stać i pytać, jak idą do barku, czy oni idą do barku, czy oni chcą zejść niżej. Chociaż zejście niżej było zablokowane tymi wszystkimi atrapami kinowymi. I jak ktoś chciał zejść niżej, no to trzeba było informować tą osobę ręcznie, że zejście niżej na papierosa, hehe, jest gdzie indziej, nie? Zakładali tylko obrączkę tutaj wokół nadgarstka, że niby to jesteś uczestnikiem maratonu, ale tak naprawdę po prostu były tutaj dwie reklamy, jadłodalni i kina. I to wszystko można było sobie schować pod, pod rękaw i zgaduję, że jak ktoś byłby na tyle odważny, to mógłby wejść przecież schodami przeciwpożarowymi do kina i udawać, że jest jednym z członków maratonu. Sam maraton wyglądał tak, że zaczął się o dwudziestej trzeciej, puścili reklamy raz przed pierwszym filmem. Nigdzie nie było napisane, o której porze zaczynają się kolejne filmy, tylko po prostu, że po krótkiej przerwie było. W barze się zapytałem, to mi tam powiedzieli. Przy okazji kola kosztuje teraz czternaście złotych średnio, czyli zero siedemdziesiąt pięć. I tak jak zazwyczaj nie mam za bardzo kontaktu z widownią w kinie, bo oglądam filmy o takich porach, że tam jest garść osób, no to teraz oglądałem, gdzie było pół sali wypełnione, więc miałem, miałem do czynienia z tymi ludźmi, którzy wychodzą, gadają podczas seansu, nie w jakiś tam narzucający się sposób, bardziej jak przechodzą po prostu koło mnie, żeby tam zająć swoje miejsce gdzieś tam wysoko na sali, no to wtedy gadali, tak, ale generalnie ich nie słyszałem, nie przeszkadzali mi. Tam przechodzili, bo akurat sobie wybrałem takie miejsce na, na początku rzędu, W takim miejscu, że mam bardzo dużo miejsca na nogi, więc akurat tamtędy był korytarz, tamtędy mi cały czas przechodzili. No i podczas, no i to gadanie, nie? Na przykład, że zaczyna się trzeci film, tam jest bardzo taka dramatyczna scena na początku, jak Dumbledore rozmawia ze swoim starym przyjacielem. No i ci młodzi ludzie wchodzą na salę oczywiście w trakcie filmu i ktoś tam gada, że się zesra. A ktoś inny dodaje, haha, ale przypał. Nowy film się zaczyna, my dopiero wchodzimy, hehe. Pełne doświadczenie kinowe na takim maratonie jest. Ale osobiście chciałbym, żeby takie maratony były. Chciałbym, żeby w piątek można było sobie po prostu pojechać do kina, żeby był maraton ze wszystkimi nowościami, jakie wychodzą i żeby można było sobie spędzić noc oglądając filmy. No dobrze, ale jak te sekrety Dumbledore'a się mają? To jest moja ulubiona część serii, ze względu na to, że ma najwięcej scen, które chciałbym powtórzyć sobie, do których wrócę na pewno w tym roku. Ale to nadal jest część Fantastycznych Zwierząt i to nadal jest film, który w podobny sposób wszystko traktuje. Że to jest film, który bardziej się skupia na motywach niż na postaciach, niż na osobistych aspiracjach postaci, że nie bardzo wiemy, dlaczego oni robią coś, co robią i dlaczego w ogóle biorą udział w tej historii i dlaczego tylko na przykład główny bohater Newt Scamander jest cały czas postacią centralną tych wszystkich wydarzeń, chociaż w ogóle się na to nie nadaje. Nadal czuję tak, jakbym oglądał adaptację w stylu Zakonu Feniksa, który zrobił taką grubą książkę, która jest wypchana fantastycznymi wątkami drugoplanowymi, do filmu, który trwa ledwo dwie godziny i ledwo w ogóle porusza cokolwiek z tego, co było w książce. I wolałbym tak naprawdę przeczytać książki, niż oglądać te filmy. I to nadal jest film, w którym trudno powiedzieć, co się w ogóle stało i dlaczego to robili, co to dało. Tylko nie w ten sposób, jak, jaki ja byłem w, w podstawówce i czytałem Więźnia Azkabanu i myślałem, że to jest najgorsza część, no, no bo co tam się w ogóle działo? Nie było Voldemorta na, na, na końcu, żeby go pobić. Było starcie z Voldemortem, po co w ogóle była ta książka, po co to było? To jest najsłabsza część. A, a potem się okazało, że to jest jedna z najlepszych części, nie? Z tego, co się orientuję, Fantastyczne Zwierzęta, jak w pierwszej części, to oni tam tylko przedstawili bohaterów i świat generalnie. W drugiej części już bardziej się zagłębili w ten konflikt, ale już nie konflikt na poziomie ludzkim, tylko konflikt na poziomie takiej makroskali, że to jest konflikt czarodziejów kontra Mugoli i tego, żeby czarodzieje przestali się wstydzić bycia czarodziejami, ale tak naprawdę nie, nie chodzi o to, żeby się wstydzić albo nie wstydzić, tylko chodzi o to, żeby mamy siłę, no to użyjmy tej siły, żeby być na szczycie i siłą rządzić światem, nie? Mugolskim. I wszyscy bohaterowie tak naprawdę dzielą się na strony. I nie bardzo rozumiem, dlaczego dzielą się na strony. Jedni przyłączają się do Grindelwalda, inni stoją przeciwko niemu. W jakiś sposób mogę jakoś do tego dojść, ale tak naprawdę mi na tym nie zależy. W jakiś sposób film o wybieraniu stron trwa dwie i pół godziny. A w trzeciej części tak już bardziej się zbliżamy do tego konfliktu Dumbledora z Grindelwaldem. Dlaczego nie mogą się pobić osobiście? Dlaczego muszą używać innych ludzi? Ale Grindelwald zyskuje władzę. Nie bardzo tak naprawdę rozumiem, w jaki sposób zyskuje tą władzę. Nie bardzo rozumiemy systemu politycznego, który opiera się na tym, że on jest w stanie zdobyć jakąkolwiek władzę i dlaczego to się w ogóle dzieje w Tybecie.
I dlaczego używam jakichś zwierząt, które mają... Ale mniej więcej o to chodzi. Grindelwald zdobywa, jest na prostej drodze, żeby zdobyć władzę nad światem w pokojowy sposób i my musimy mu to przeszkodzić. I mu przeszkadzamy. No i dobra, czwarta część może wtedy się w końcu popiją, nie? Chociaż to jest rozpisane na pięć części, tylko jeśli to jest arka taka typowa pięcioczęściowa, to powinni się pobić w czwartej części, a w piątej powinno być rozwiązanie sytuacji. Więc piąty film jeszcze bardziej będzie o niczym niż wcześniejsze. Mimo to, Sekrety Dumbledore'a to nadal jest porządna muzyka, świetna scenografia, wspaniałe efekty specjalne, aktorzy, którzy zyskują moją sympatię. Może dlatego, że oglądałem te wszystkie trzy części naraz, ponownie dwie z nich i z czasem, przyznaję, polubiłem te filmy bardziej, bardziej zobaczyłem, o co w nich chodzi i po prostu akceptuję, że to jest seria filmów, które będzie można ocenić dopiero za wiele lat, jak, jak już wszystkie wyjdą naraz i będzie można je obejrzeć i zobaczyć, o co w nich chodzi. Bo to jest trochę jak prequel Star Wars, że tam jest po prostu rozbudowanie tego świata, próba nadania mu powagi, że Jedi tak naprawdę to idioci, którzy sami sprowadzili na siebie klęskę i tak dalej. Że wyraźnie jest pokazane w tych fantastycznych zwierzętach, że musimy dojść do tego, co było w Harrym Potterze, że było jedno ministerstwo magii, był spokój, wszystkie były te zasady przejrzyste i wiedzieliśmy, o co nam chodzi. No na początku tak nie było. Mieliśmy najpierw polityków, różne ministerstwa w różnych krajach i był burdel i się kłóciliśmy ze sobą i mieliśmy masę niepotrzebnych systemów i musieliśmy od tego odejść. No i dojrzeliśmy do tego, co było w Harrym Potterze. Czy to sprawia, że to jest dobry film? No chyba nie. W każdym razie to nadal jest moja ulubiona część, bo tam są sceny, do których chcę wrócić. No i biorę pod uwagę, że no po prostu zacząłem to oglądać to o czwartej w nocy. I może jakbym oglądał to wcześniej, no to może jednak wtedy bym rozumiał, o co chodzi. Bo jeśli lubicie wcześniejsze Fantastyczne zwierzęta i akceptujecie ich wady, no to to jest film dla was. Wiecie, w co się pakujecie, ale wiecie, że to lubicie, wiecie, że wam, wam to nie przeszkadza. Oglądajcie. Ale jeśli wie-, wiecie, że wam to przeszkadzało w poprzednich filmach, no to może spróbujcie zrobić tak jak ja i powtórzyć wszystkie części jeszcze raz po tych wielu latach i wam się to wtedy bardziej spodoba. Ja tam lubię powtarzać filmy, których nie lubiłem, choć i wszyscy mówią, że powinienem je obejrzeć, powinienem je docenić, bo przecież to jest jakieś arcydzieło. I powtarzam ten film po jakichś wielu latach i mi się bardziej podoba. Najgorszą częścią jest tylko, że jak wierzę, wyżej ocenię jakiś film po powtórce, no to znajdzie się jakiś debil i aha, widzę, dojrzałeś, dorosłeś do tego filmu. No a może już za parę lat dojrzejemy do Fantastycznych zwierząt, nie? I będziemy to oceniać wysoko. Z innych rzeczy From się skończyło. Ten serial, który nie zaczyna się jak Lost, ale na pewno się kończy jak Lost. Te wszystkie cliffhangery na końcu to urywają naprawdę głowę. Strasznie mi się wszystko w nim podobało. Wiem, że to może wyglądać jak podróba Lost, że na pewno znajdzie się jakiś dupek, który będzie mówił, że to jest zrzyna z Lost, ale to jest po prostu tak, taki rodzaj historii. Ta historia wymaga od opowiadającego tą historię, że Musimy ją opowiedzieć w taki sposób. Jeśli ludzie trafiają do jakiegoś miejsca, z którego nie, mo- nie mogą wyjść, no to musimy pokazać, jak to miejsce działa. I zapewne ludzie, którzy tam trafią, będą chcieli stamtąd wyjść, więc musimy opowiedzieć historię o tym, jak próbują stamtąd uciec. Musimy opowiedzieć o, o ograniczeniach, musimy opowiedzieć, zgłębić tajemnicę tego miejsca, dlaczego ono działa w ten sposób, jak, jak działa. Mamy możliwość retrospekcji, możemy pokazać, jak to miejsce wyglądało, zanim tam trafili główni bohaterowie, bo tam ludzie mieszkali na długo, zanim oni tam trafili. Możemy pokazać retrospekcję o ich życiu, zanim tam trafili. Będą różni bohaterowie i będą mieć różne spojrzenie na obecną sytuację. I też musimy to przedstawić w takiej historii. I to jest nadal bardzo ludzkie, ponieważ, no tak, budują tą tratwę i mogą uciec z tego miasteczka, nie? Tak jak w Lost pod koniec sezonu. Tylko tutaj jest naprawdę tak pokazane, bo to nie jest bezludna wyspa, to jest miasteczko, które działa. Po prostu nie mogą go opuścić. Naprawdę zaczynają o tym rozmawiać, czy naprawdę to ma sens. W ogóle ucieczka z tego miejsca, ponieważ to jest ich nowy dom. Oni zostali zmienieni przez ten nowy dom. I czy oni w ogóle mogą się odnaleźć w tym poprzednim świecie, w tym normalnym świecie. I z tego jest bardzo duży taki vibe Shawshank Redemption. Po co opuścić więzienie, skoro tam spędziliśmy tak naprawdę całe życie? Rozumiemy ten świat, nie rozumiemy tamtego świata. Tamten świat nie jest naszym domem, nie będziemy się tam czuć dobrze, po co do niego wracać? I w tym przypadku możemy to zrozumieć, nawet jeśli no to właśnie to jest miasteczko, gdzie co noc jest jakieś zagrożenie, którego nie rozumiemy i przed którym nie możemy, którym nie możemy się bronić. Ponadto to jest prawdopodobnie najlepszy horror tego roku, ponieważ nie ma wiele scen horrorowych. Chodzi o to, jak wielki ciężar emocjonalny jest na każdej z tych scen horrorowych. Że nie chodzi o to, że oni są w niebezpieczeństwie, chodzi o to, co oni mogą utracić skutek tego niebezpieczeństwa. Że jest pokazane naprawdę codzienne życie, codzienne relacje z tymi ludźmi, jak oni są cenni dla siebie nawzajem i jak bardzo niespodziewane jest to zagrożenie. Chociaż wiemy, że ono przyjdzie, ale już traktujemy je jako codzienność, że przyjdzie po prostu noc i ono będzie i będziemy musieli się przed nim bronić, ale nigdy już nie zakładamy, że ono jest śmiertelne dla nas. Ale kiedy już przyniesie ten śmiertelny skutek, to jest ogromny ciężar w tym. Naprawdę się boimy razem z bohaterami, że to dojdzie do skutku, że to, co się dzieje, faktycznie przyniesie skutek. I mam nadzieję, że do tego nie dojdzie. Zakończenie wspaniałe. Cliffhangery, zaskoczenia, zwroty akcji. Teraz możliwe, że jestem najbardziej chwycony w tą opowieść niż przez te wszystkie poprzednie odcinki. Mam nadzieję, że będzie ciąg dalszy. No i jeszcze nastąpiła śmierć newsów filmowych. Myślałem, że będę pod koniec roku tylko tak żartować, hehe. Jak to wygląda sytuacja z newsami na Filmwebie, nie? I będę się śmiać. Bodaj w styczniu był taki news, że haha, wiemy, kiedy będzie Disney Plus w Polsce. I klikasz w ten news, żeby się dowiedzieć, ja tam piszę, co prawda dokładnej daty nie znamy, ale... No i haha, dziennikarstwo filmowe w dwa tysiące dwudziestym drugim roku cały czas na poziomie, nie? Tylko że wczoraj, dosłownie w niedzielę, wyszedł news o tym, co będzie w szóstym sezonie Better Call Saul. Tak po prostu, w tytule newsa, nie? Na głównej stronie. I już wiem, co tam będzie.
I nie ma tej niespodzianki. I to jest wystarczający po prostu powód, żeby mieć pewność, że już nie ma sensu czytać newsów filmowych. Więc jak się znowu coś stanie w kinie, zamkną kina z powodu pandemii, coś umrze, coś innego się stanie, no to ja nie będę o tym wiedzieć. Taki jest stan rzeczy na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. No w każdym razie dzięki za uwagę, cześć.